Dzień dobry. Witam Was w kolejnym odcinku Refleksji nad rodzicielstwem. Dzisiejszym tematem będzie rodzicielskie poczucie winy. Jakiś czas temu prosiliście mnie o to, abym opowiedziała coś w tym temacie, także dzisiaj jestem. Myślę sobie, że jeżeli pojawia się u Was poczucie winy, wtedy kiedy zachowaliście się w jakiś sposób może krzywdzący dla dziecka, albo w taki sposób, w który nie chcieliście się zachować wobec dziecka, to zupełnie naturalną sytuacją jest to, że odczuwacie poczucie winy. I to jest w porządku. Jeżeli to poczucie winy nie ma jakiegoś bardzo nasilonego natężenia, to to jest w porządku. To znaczy, że wiecie i widzicie, że wasze zachowanie było może nieadekwatne do sytuacji, a być może zareagowaliście nadmiernie, może za bardzo impulsywnie. I to może dać Wam taką możliwość, żeby zastanowić się nad tym, co chciałabym zrobić innego w tej sytuacji. Więc tak naprawdę to poczucie winy może pójść w dwóch kierunkach. Może właśnie pójść w takim kierunku, żeby trochę przyjrzeć się temu, jaka to była sytuacja, co tak naprawdę wyprowadziło mnie tak bardzo z równowagi, że zareagowałam w jakiś określony sposób, który, który odczuwam jako, jako negatywny. Czy być może moje potrzeby nie były zaspokojone, albo pojawił się jakiś lęk, zaczęły pojawiać się jakieś myśli, które ostrzegały mnie przed tym, że jeżeli nie zareaguję dokładnie w tej sytuacji, to moje dziecko jakoś nie poradzi sobie w życiu, albo ja będę złą matką, jeśli tego nie zrobię. I wtedy często dzieje się tak, że reagujemy automatycznie. I zdarza się to wielu rodzicom, naprawdę. Nikt nie jest tutaj idealny. Natomiast jeżeli widzicie i wiecie, zdajecie sobie, yy, daj, yy, macie taką refleksję nad tym, że to, co zrobiliście, nie było do końca w porządku. Być może ukaraliście dziecko, albo nadmiernie na nie nakrzyczy, nakrzyczeliście, albo zawstydziliście dziecko. I jakby zdajecie sobie sprawę, że w ten sposób nie chcecie się zachowywać, to możecie zacząć trochę właśnie przyglądać się jakby pod spodem, co się takiego wydarzyło, że ja w ten sposób zareagowałam. Dzięki temu będziecie mogły wyciągnąć jakieś wnioski na przyszłość i spróbować jakby ustalić, co może Wam pomóc poradzić sobie z podobną sytuacją w przyszłości, tak? Czyli tutaj pojawia się poczucie winy, pojawia się jakaś refleksja i pojawiają się być może jakieś strategie poradzenia sobie w, tak, w podobnej sytuacji następnym razem. Albo być może w te, wtedy potrzebujecie takiego poczucia samoakceptacji, trochę dania sobie takiego zrozumienia i być może wtedy pójdziecie w taką strategię, tak, żeby poradzić sobie z tym poczuciem winy i powiedzieć sobie: okej, E, dzisiaj nie zachowałam się tak, jakbym chciała. Zwykle zachowuję się inaczej, zwykle wspieram moje dziecko, zwykle mam dla niego czas, nie reaguję impulsywnie. Dzisiaj się tak wydarzyło, ponieważ byłam bardzo zmęczona. To nie oznacza, że jestem złą mamą. To po prostu oznacza, że zachowałam się w jakiś sposób. Wielokrotnie wspieram moje dziecko i jestem dobrym rodzicem, tak? Czyli mogę pójść trochę w takie, takie strategie dawania sobie też wsparcia, tak? Żeby sobie powiedzieć, że no, takie rzeczy się zdarzają, co nie znaczy, że daję sobie przyzwolenie, żeby za każdym razem w ten sposób reagować, tak? Czyli pamiętajcie o tym, że jest tutaj taka różnica. Dawanie sobie akceptacji i dawanie sobie takiego wsparcia nie oznacza, że ja sobie otwieram furtkę na to, żeby zawsze w takich sytuacjach zachowywać się w jakiś nieodpowiedni sposób, tak? Natomiast może też to poczucie pójść, winy pójść zupełnie inną ścieżką. Może zacząć się to poczucie winy zapętlać, nakręcać, możecie zacząć trochę drążyć w tym poczuciu winy i czuć się coraz gorzej, coraz gorzej. To poczucie winy jakby rozrasta się naprawdę do ogromnych rozmiarów i przez cały czas myślicie i wracacie do tej sytuacji, że ja zrobiłam źle, postąpiłam źle, jestem złą matką, jeżeli tak reaguję, nie powinnam tak reagować. I wtedy należałoby się trochę zatrzymać i zastanowić się, czy przypadkiem za tą reakcją, e, znaczy pierwszym uczuciem być może było poczucie winy, ale jak zaczęliście, zaczęłyście za bardzo jakby e, wchodzić w to, tak, pojawił się taki wewnętrzny krytyk e, i być może pod tym poczuciem winy jest wstyd. Być może kiedyś, kiedy same byłyście dzieckiem, ktoś was zawstydzał. Kiedy tylko popełniłyście błąd albo zrobiłyście coś nie tak jak trzeba, ktoś z was żartował, albo mówił jakieś nieprzyjemne komentarze, być może zachowywał się w jakiś sposób bierno-agresywny i u was wykształciło się takie poczucie i takie przekonanie, że jeżeli popełnicie jeden najmniejszy błąd, to znaczy, że jesteście złymi osobami. I może być tak, że takie różne myśli pojawiają się wtedy, kiedy zachowaliście się w jakiś sposób taki, który oceniacie jako negatywny, tak? Wtedy to rzeczywiście to poczucie winy, które było na początku, które gdzieś przeszło wstyd albo od razu pojawiło się jako uczucie wstydu, no nie jest do końca taką reakcją adaptacyjną, która nam pomaga, tak? I myślę, że jakby zwiększenie świadomości, jakby w pierwszym kroku zwiększenie świadomości co do tego, czy to przypadkiem właśnie nie jest wstyd i to nie jest jakiś lęk przed odrzuceniem, może Wam pomóc poradzić sobie z tym poczuciem winy, poszukać wsparcia i poszukać takich strategii, które Was w tym obszarze wesprzą, wesprą, żebyście dały sobie też przyzwolenie na to, że, że popełnianie błędów jest okej i że my z tych błędów po prostu możemy wyciągać jakieś wnioski i dawać sobie wsparcie wtedy, kiedy te błędy popełniamy, bo wtedy jest nam łatwiej, tak? Nie idziemy tak w dół z tymi wszystkimi emocjami, tylko jakby otwieramy się na rozwiązania.
Pomyślałam też, że dzisiaj polecę Wam też jedną z książek. Nie będzie ona stricte o poczuciu winy, natomiast jest to książka Jesteś kimś więcej niż myślisz. Tutaj znajdziecie sporo strategii na to, jak podnosić własne poczucie wartości, tak jak zobaczyć, że błędy są ok, a my tak naprawdę jesteśmy wartościowymi osobami, nawet wtedy, jeśli się mylimy. Więc zachęcam Was do poczytania książki, a także przyjrzenia się temu, czy w tych trudnych sytuacjach to rzeczywiście jest poczucie winy, czy może już wstyd. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i jeżeli chcielibyście takie, jakiś taki temat omówić podczas konsultacji psychologicznej, to zapraszam do mojego gabinetu, który prowadzę w Wilanowie. Wszystkie szczegóły można znaleźć na stronie w w w kropka dziecięce relacje kropka com kropka p l. Jeśli sądzicie, że Wasze dzieci też potrzebują jakiegoś wsparcia w zakresie regulacji emocji, również zapraszam. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia.